Cześć Ania, witam cię serdecznie. 116 pytanie zadałaś w tej serii pytań i odpowiedzi. Kto pyta, mniej błądzi. A pytasz o coś, no przestudiowałaś posty o mikrofonach, bardzo się cieszę. Jakiejś wiedzy chyba nabrałaś, ale nie znalazłaś odpowiedzi na frapujące cię pytanie. Poszukuję w miarę kompaktowego, małych rozmiarów mikrofonu, dużo podróżuję, nagrywam w podróży, który posłuży mi do nagrania wersji audio mojego kursu online, a także do nagrywania podcastów. Czyli poszukujesz uniwersalnego sprzętu, tak rozumiem. Chciałabym, aby jakość nagrań była lepsza niż z MacBooka Pro czy z iPhone'a. To bardzo trudne, bardzo wysoka poprzeczka. <laughs> iPhone ma bardzo dobry mikrofon i MacBook Pro też ma bardzo dobry mikrofon wbudowany i kartę dźwiękową. Ale jednocześnie nie szukam mega profesjonalnego mikrofonu. No to się troszeczkę wyklucza. Który będzie zbierał każdy szum z otoczenia. No mega profesjonalny mikrofon nie oznacza, że zbiera szum z otoczenia przede wszystkim i wymagał pracy w warunkach zbliżonych do studio. No po coś to studio jest wymyślone, jednak profesjonaliści korzystają ze studia, prawda? W większości. Będę raczej nagrywać w zamkniętych pomieszczeniach we względnej ciszy, ale często z ruchem drogowym za oknem. Biorę pod uwagę również mikrofony krawatowe, bo czasem nagrywam też wideo. No to jeśli chodzi o wideo, to odsyłam cię do innych grup z wideo, bo my nie zajmujemy się w ogóle wideo. Cena nie jest kluczowa, bardziej zależy mi na sprzęcie, którym połączy kompaktowość z w miarę dobrą jakością nagrania. Czy możecie coś polecić? No bardzo dużo warunków tutaj narzuciłaś. Oczekujesz takiego uniwersalnego sprzętu, który będzie się w każdych warunkach się sprawdzi. No to takie pytanie to jest bardzo trudno odpowiedzieć i wymaga albo bardzo profesjonalnego sprzętu, albo bardzo prostego sprzętu, który w dodatku no, albo już masz, albo możesz mieć, czyli po prostu iPhone, który przykładasz normalnie do ucha i mówisz w ten sposób. To jest bardzo dobra jakość wtedy nagrania na iPhone'ie. Naprawdę zastępuje to bardzo profesjonalne studio. W każdych warunkach możesz w ten sposób nagrywać. No tylko wideo nie będziesz mogła nagrywać, bo głupio tak z mikrofonem przy twarzy nagrywać wideo, prawda? I rozumiem, że no ale to ja już nic więcej nie poradzę, jeśli chodzi o wideo, także musisz szukać innych grup. Natomiast jeśli chodzi o tego typu rzeczy, mikrofon krawatowy tak zwany, no to są mikrofony, które no, potrzebują specjalnego oprogramowania. Najlepiej, żeby dźwiękowiec był jakiś przy tym nagrywaniu z tego krawatowego mikrofonu. Też potrzebuje specjalnych warunków, czyli ciszy, spokoju. W studiu się używa takich krawatowych mikrofonów, na zewnątrz rzadziej. Na zewnątrz używa się raczej kierunkowych mikrofonów, jeśli się nagrywa w terenie. Także to wszystko jest bardzo skomplikowane. Narzuciłaś rzeczywiście dużo tutaj takich zadań.
No nie ma takiego sprzętu, który by spełnił wszystkie twoje wymagania, jeszcze był w dodatku tani, prawda? Więc to no na coś trzeba się zdecydować, coś trzeba wybrać. Wszystkiego naraz jednym sprzętem nie nagrasz. Ja przypominam, że bajka wideo różni się tym od bajki audio, że w bajce wideo co roku należy kupić nowy sprzęt, bo właściwie już to, co było rok temu, to już jest mało ważne. Są nowe formaty, nowa jakość wideo, nowa jakość obrazu. Natomiast w audio można się zatrzymać na pewnego rodzaju sprzęcie i już nie kupować co roku, tylko cały czas posługiwać się tym samym sprzętem, aż naprawdę przez długi czas można korzystać z tego sprzętu audio. No z wideo to jest właśnie zupełnie inna bajka, zupełnie nie ta grupa, że tak powiem, także poszukaj takiej grupy, w której znajdziesz odpowiedź na pytania dotyczące wideo. Tutaj myślę, że pomogłem Ci, jeśli chodzi o audio. I wszystkim tym, którzy szukają uniwersalnych rozwiązań, też odpowiedziałem, że po prostu nie ma uniwersalnych rozwiązań. Jak coś jest do wszystkiego, to znaczy, że jest do niczego, a naprawdę często korzystanie z tego, co mamy pod ręką, w zasięgu ręki, czy z własnego telefonu, smartfonu, wydaje się najprostszym, najtańszym i najlepszym rozwiązaniem. Takim, którego szukacie, a którego szukacie gdzieś daleko od siebie, bo musicie kupić coś. Nie musicie nic kupować, tylko skorzystajcie z tego, co macie pod ręką. To taka moja rada dla wszystkich. Do zobaczenia. Dzięki, cześć.